Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale Piłkarskiego Losu, a ze mną jest Sylwester Malecki i Oskar Staszczyński.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I po bardzo długiej przerwie witamy na formacie video. Nasz pierwszy odcinek był w formacie video, teraz do niego powracamy, a z tego powodu, że przygotowaliśmy piłkarski quiz. W sumie to ja go przygotowałem. Będzie to quiz związany z Ligą Premier League, czyli z tym, o czym tak naprawdę na okrągło rozmawiamy. Jak tam panowie przed quizem się czujemy?
No boimy się, ale już tak wiesz, oznajmili, że to jest twój quiz, to czujemy się tak pominięci, nie?
Jesteśmy zestresowani, mamy nadzieję, że będzie Rory Rap.
Prawda.
Co będzie, to wam zaraz powiem. Dzisiejszy quiz będzie, powiedziałbym, że taki rozgrzewkowy, albo przynajmniej mam nadzieję, że taki dla was będzie, że wykażecie się wiedzą. Przed odcinkiem wybraliśmy trzy kategorie, w których ja przygotowałem pytania dla was, żeby sprawdzić gdzieś tam waszą wiedzę, a może i umiejętności strzelania. Także mamy trzy kategorie i nazywamy je tak. Mamy zapomnieni, kategorię mniej więcej i ranking. W każdej z tych kategorii możecie zdobyć daną ilość punktów. Także przejdziemy sobie do tego. Zagrajcie w kamień, papier, nożyce, kto będzie odpowiadał pierwszy.
3, 4.
Zaczynamy od zwycięstwa.
Dobra, z jakiej kategorii chciałbyś pytanie?
A jeszcze raz, jakie są?
Zapomnieni, mniej więcej oraz ranking.
Zapomnieni, poproszę.
Zapomnieni się robi. Także zaczniemy sobie od pierwszego zawodnika. Zdjęcie też będzie się wyświetlało aktualnie na ekranie.
Nie no, ty zgadujesz akurat, wiesz.
No i jest to, powiedziałbym, że taki chyba łatwiejszy start, tak na rozluźnienie. Kim jest ten zawodnik?
Jest to holenderski bramkarz Mark Stekelenburg.
Prawda. Prawda?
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 Myślałem, że nieprawda już.
Nie.
No a już się w konia chciał robić, czaisz?
No.
<laughs> Nie.
Ledwo zaczęliśmy.
Taki Mikołaj.
Jest to prawda. Dobra odpowiedź. Masz jeden punkt zapisany na swoje konto.
No, daj tutaj jakąś tabelkę z punktami gdzieś pod nami, bo ja nie będę pamiętał.
Będzie. Będzie wszystko liczone. Dobra. Przejdziemy sobie dalej.
Zapomnieni, jak chcę. Tak.
Zapomnieni chcesz? Okej.
No.
Ja, wiesz, musimy wjechać w te same kategorie.
Wyprzedziłeś mnie, dobrze.
Oby coś takiego łatwego jak ty miałeś, no.
Coś takiego łatwego, dobrze, to słuchaj. Polecimy z tym panem. Czy widzisz tego pana? Powiększę ci go.
A to jest polski wątek.
Powiększyłem ci go najbardziej jak mogłem, czy go widzisz?
Nie no, widzę, widzę. Kurwa, zapomniałem, jak on się nazywał.
Kim jest ten pan?
No ja wiem, on przychodził, ale...
Jakieś takie podpowiedzi dam. Portugalski pomocnik, Legia Warszawa.
No ja wiem, że on portugalski pomocnik, ale tak... Kurwa, wiem, też ten polski wątek wiedziałem, że się trafi i ja go nie trafię akurat.
Trzeba oglądać Ekstraklasę. Przestań podpowiadać, jak chcę wygrać.
No właśnie, to jest to, no właśnie, to jest to.
Nie, no chciałem dać jeszcze jedną podpowiedź, ale dobra, jak już bez, to bo już taką podpowiedź bym dał, żeby chyba zgadł.
Ja wiem, jaką pewnie.
Tak?
Mhm.
Nie, dobra, ja tu się poddaję, ale mam jakieś... Nie, no dobra, poddaję się, nie wiem.
Sylwestrze.
Cafu.
To jest Cafu.
Kurwa, bez kitu.
To jest Cafu.
A widać, że ty na Legię. No nie chodziłeś na Łazienkowską za dzieciaka.
Ja widać,
Ja też nie, ale...
że Ekstraklasa to wiesz, no.
No ty jesteś od poważnej piłki, a ja tu z Lorbim, wiesz, chleb zjedliśmy na trybunach i...
Dokładnie.
<laughs> Myślałem.
Także Sylwester na razie prowadzi.
Myślałem, że Stekelenburg będzie moim zawodnikiem.
A to jest tak, że jak on nie odpowie, ja odpowiem, to mam jakiś punkt, czy po prostu nikt nic nie dostaje?
Nie.
Nie, tak się nie będziemy bawić, bo tu jeszcze
Dobra, ja pytam za naszych widzów, nie? Ja oczywiście to wiedziałem.
będzie za duża przewaga. Także Sylwestrze, kolejne. Jaką chciałbyś kategorię, czy dalej lecimy zapomnieni do końca?
Daj jakąś inną. Co tam mamy?
Mniej więcej, albo mamy mniej więcej, albo mamy ranking.
Daj ranking, daj ranking.
Dobra, to lecimy z rankingiem.
Jestem ciekaw w sumie tego.
Słuchaj, będzie tak. Będę chciał przedstawić Ci czterech zawodników i chcę, żebyś ich ułożył. W tym wypadku będą to najmłodsi strzelcy w Premier League. Pierwszy <laughs> będzie najmłodszy, no i wiadomo, że lecimy w dół, że będą starsi. I już Ci czytam nazwiska.
Okej.
Miley, Milner, Aarons oraz Bigirimana. No i chciałbym, żebyś ich ułożył <laughs> od pierwszego do czwartego. Pierwszy będąc najmłodszym, a czwarty będąc
Konkret.
Dobra, jeszcze raz. Miley.
Miley, Milner, Aarons oraz Bigirimana.
Mhm. Okej. To...
I żeby nie było, jeżeli trafisz chociaż dwóch z czterech, to dostaniesz punkt.
Co?
<laughs> Dobrze, dobrze, sody, to dobra.
Co to ma być?
No ale nie trafię coś. Dobra. Pierwszy to najmłodszy, tak?
Tak.
Dam Miley'ego, potem dam Milnera.
Okej. Mhm.
I kto tam jeszcze został?
Aarons i Bigirimana.
Bigirmana i Aarons.
I masz jeden punkt, bo trafiłeś dwóch pierwszych.
No wiedziałem.
Tak?
Trafiłeś dwóch pierwszych, potem się pomyliłeś.
Ajajaj, no i tak, jestem zadowolony, myślę, że...
No dobrze.
Obym ja na zero nie wyszedł, kurde.
Ale to są, ogólnie to byli najmłodsi strzelcy ogółem, czy tam gdzieś wyciągnięci tak po prostu, że nie wiem, że właśnie...
Nie, to jest z rankingu ogółem.
Czyli Miley jest ogólnie najmłodszym strzelcem w
Tak, no.
Tak, dokładnie.
historii Premier League, okej. Okej, ja myślałem, że jakiś Wayne Rooney tam jest, szczerze powiedziawszy.
Nie, nie. Niestety nie. Także mamy 2-0 dla Sylwestra. Oskarze.
Ja chcę ranking. Ja już wchodzę w te same kategorie, nie ma co.
Ranking. Ranking, dobra. Słuchaj. Najwięcej wydanej kasy na transfery od sezonu 21-22.
Okej, no jak mam kluby?
I masz cztery zespoły. Manchester United, Arsenal, Chelsea oraz Tottenham.
Okej, i od największego do najmniejszego, tak?
Tak, pierwszy zespół wydał najwięcej cashu.
Dobra, to Chelsea.
Okej.
Jakie ma?
Manchester United, Arsenal i Tottenham.
United, Arsenal i Tottenham.
Okej. Mhm. 4 na 4 trafił.
No ajaj.
Bardzo dobra.
A zastanawiałem, czy Chelsea z United, czy ich nie zamienił, nie?
Też nie, znaczy powiem ci, że patrząc na to, ile transferów, bo się sugerowałem, ile oni na przestrzeni tych lat robili transferów, wiadomo, że United robią mniejsze, znaczy mniej tych transferów, ale no huczne takie mieli, nie?
No to tak, to prawda. Ale więcej, no.
Ale ilość tu zadecydowała, to
Ale Tottenham też na ostatnim myślę, żebym postawił, bo oni to raczej skąpią grosze.
znaczy w sumie ten taki huczny transfer to był ten Solanki teraz, nie? No i w sumie tyle.
No tak, a tak poza tym to...
Za wiele, za wiele nie wydają.
Ty, dobrze, dobrze, mam jeden punkt.
Dobrze.
Chciałem tylko jest...
Nie, dwa zostajesz, czyli 2-2 jest.
Nie, jeden.
Jeden czy dwa?
Dostanie jeden, jeden.
Jeden, bo to jest cztery.
To jest za jeden.
A, okej, myślałem, że jak jest czterech, to masz
Nie,
Nie, nie,
dwa.
nie, nie.
minimum, żebyś dostał punkt, to jest jeden, a znaczy dwa trafy,
Dwóch, okej.
Tak jest.
a maksimum jak dostaniesz, to i tak masz jeden.
Co za prowadzący, jak my zasad nie znamy?
Ja nie wiem.
<laughs>
<laughs> Nie wyjaśnił, no bo nie wiem.
Widzowie też nie wiedzą, o co chodzi.
Sylwestrze, jaka kategoria?
Jeszcze ja pamiętam tylko kto da więcej, daj, bo to jest dla nas dwóch, nie?
Dobra, więc.
W sensie mniej więcej.
Mniej więcej, tak jest, będziecie się licytować.
Okej.
Dobra. Kto wymieni najwięcej? Będziecie mieli 30 sekund. No i się licytujecie, kto da więcej. I teraz tak, zacznijmy sobie może od czegoś prostszego. Kto wymieni z Was najwięcej w ciągu 30 sekund angielskich napastników?
Ale z całej jakby
Z całej historii czy obecnych?
Ogólnie, może z całej historii.
Z całej historii. Dobra, 5.
10,
11.
12,
13.
14.
Pas.
14, <laughs> dobra. Czyli musisz 14.
14, tak, 14.
Ja odkładam mikrofon, bo będę liczył. Także teraz wy będziecie gadali.
Okej, dawaj.
3, 4, start.
Sturridge, Harry Kane, Calvert-Lewin, Defoe, Bent, ile mam? 4?
5.
5. Bent, Solanki. Był Calvert-Lewin? Był.
Był.
Ty, zapomniałem, wszystkich mam teraz z głowy.
Przeszłość idź.
Rooney, mamy jeszcze Shearer. Ty. Shearer, Shearer, Shearer. Ty, co to jest?
Koniec!
Koniec.
Ale powiem ci, że ciężko, że miałem taką zaćmienie miałem takie, że wiesz, bo leciałem po tych aktualnych też, nie?
No, to ciężko, no dlatego ja też, bo ja, No, ja na początku, wiesz, tam właśnie pomyślałem, wiesz, Lineker, nie, i tak dalej, Shearer, mam takie.
Ale nie no, nie wiem, czy by się zaliczył. No nie, w sumie no to.
Zaliczyłby się,
No tak, no
Tak?
bo jest to
bo
Nie no tak, dobra.
napastnik, no.
Czyli zero, nic.
Nic, no bo trafiłeś 9, 8 na 14.
ciężkie ta licytacja, no, ciężkie.
Ale słuchaj, 9 i tak jestem zadowolony. Jak na ten.
9, 8 na 14. Także mamy dalej wynik 2 do 1, tak jest.
To teraz ja wybieram.
I teraz ty.
Tak jest.
Daj, zapomnieni.
Dobra, to damy ci, mam nadzieję, że coś prostszego.
Okej.
Widzisz pana?
Którego?
Okay.
W niebieskiej koszulce. Widzisz pana w niebieskiej koszulce? Staram się go powiększyć jak mogę.
To mówisz, że jest zapomniany. A gra aktualnie?
Piłkę nożną ogólnie gra, ale nie w Premier League w tym momencie.
Ejku, już wiem. To był obrońca, nie? Grał w West Hamie? Tak mi się wydaje. Że już chyba...
W West Hamie tak.
Mhm. Jejku, na M-kę, na M-kę.
Ale nie wiem, to nie jest... Nie, nie jest to, nie jest...
A, ja wiem, o kim myślisz, no, ale tak, ale nie wiem, czy to jest on.
Tak, ty wiesz, o kim ja myślę?
To jest napastnik.
To jest napastnik?
Tak.
Uuu, bo ty o Masuaku myślałeś.
Masuaku, no o Masuaku
A.
Nie, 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 nie.
myślałem, ale czekaj.
To jest napastnik.
To jest napastnik.
Mhm. To był taki transferowy niewypał.
No wiem, bo oni mieli ostatnio takich teraz.
I on potem, jeżeli się nie mylę, trafił do Ligi Rosyjskiej w ogóle.
Uuu.
Ty, no ja jestem w stanie powiedzieć. Dobra, nie. Nie mam Masuaku, to był mój jedyny jakby strzał.
Podajesz się?
No podaj.
Sylwester, jakieś pomysły?
Kurde, daj mi chwilę pomyśleć, bo przed chwilą miałem nazwisko, a teraz go zapomniałem, ale
Ale...
Na literko N.
nie wiem czy...
N.
Ny?
Ja jak nie, ale Didi.
Nie, nie, nie. A jak wam powiem imię, że ma Oumar?
Omar?
I jest nazwisko na N?
No wiem.
M czy N?
N.
N, bo myślałem, że to jest właśnie Mangala jakiś, ale...
Nie, ja też myślałem Mangala, to był mój pierwszy.
No, tak, ale nie wiem.
Oumar Niasse.
Nie, no tak, no tak.
Yes.
Taki flop transferowy totalny.
Tak.
Zapomniałem o nim.
Ale widać? Widzisz, że on był takim flopem, że my szybko go wyparliśmy w ogóle.
Ta, ciężkie, ciężkie, no.
No i dlatego był zapomniany, a gdzieś tam o nim było, nie?
To ciężkie, no.
Ty, no trafiłem na pierwszego łatwego, ale tutaj była kosa.
<laughs>
No, dobra, to samo, to samo.
Okej.
Jeszcze mamy z tego, czy nie?
Tak, tu jedziecie tak naprawdę do końca, bo jakby jest po 4 jest dla was.
Okej, po 4 na głowę.
Tak.
Ty, no, jak nie zdobędę żadnego?
To dawaj mi następnego.
Chcesz łatwiejsze, cięższe?
Losuj, ja nie chcę wiedzieć.
Widzisz?
<laughs> Widzę, no widzę. <laughs> Wiesz, kto to jest? <laughs> Czy nie wiesz?
Nie, wiesz. Nie mogę ci powiedzieć.
Okej, West Brom. <laughs> Gadaj.
A myślałem, że to Jacob.
<laughs> Nie, no nie właśnie. Fryzura mnie zmyliła, wiesz, że to... West Brom.
To jest środkowy pomocnik. Gra dalej w piłkę nożną.
Ty, ale powiem ci tak, widzowie, żebyście wiedzieli, on, Sebastian mówi tak, nie no, zgadniecie.
<laughs> Sorry, no myślałem, że on gra dalej w piłkę nożną w lidze włoskiej.
<laughs> Zgadniecie większość.
Jest pomocnikiem.
Czekaj, dobra. Czekaj, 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 bo w głowie mam tylko jak on się nazywał i czy on gra dalej w Lidze Włoskiej? <laughs>
Ty, powiem ci, że kosa to jest.
Jak myślisz o nim, to jakiej narodowości myślisz?
O Hiszpanii.
Dobrze.
I o Lazio, nie wiem czemu on grał w Lazio? Jak on się nazywał?
Czy dalej gra w Lazio? Nie jestem pewny, ale grał w Lazio.
Nie wiem, ale grał, ale jak on się nazywał? Borja Vajoral? Vajoral? Coś takiego?
Zaakceptuję mu to, zaakceptuję mu
Tak,
No, był
to.
to jest on?
Mhm.
Vallejo chyba.
Vallejo?
Dokładnie. Tak, odpowiedziałeś dobrze. Jest 3-1.
Aha, ja w ogóle, bo Vallejo z Majoralem go połączyłem na nazwisku teraz tak. <laughs> Ale dobra, ale dobra.
Dobra, to daj mi ten.
Dobrze, dobrze.
Jeśli kategorię, to daj zapomnienie. Ja muszę się odkuć. To ja będę...
Zapomnienie.
Tak, no, zdenerwowałeś się z tą kategorią.
Ja muszę się ten.
Widzisz?
A, Reed, no dobra, Reed.
Winston Reid, bardzo dobrze.
Reed, to już powiem ci tak, sekundka to już wiedziałem jego twarz.
O, tak. Ale ja nie wiem, czy bym go po sekundce tak poznał, no.
Szybko się odkuł.
To jest Reed, to jest...
West Ham, West Ham.
Tak jest, 3-2 dla Sylwestra.
Daj nam licytację tą.
W ciągu 30 sekund ilu jesteście w stanie wymienić byłych zawodników Manchesteru City?
Byłych zawodników 10.
11.
12.
13.
14.
15.
16.
Stop. Ty już.
<laughs>
Zobaczymy. 16, 16.
16.
Mikrofon odkładam, bo oczywiście standardowo będę liczył. 16, tak?
No.
Chociaż myślę, że da radę, no.
Nie wiem, nie wiem.
Dobra.
Zobaczymy.
Jesteś gotowy?
No, zobaczymy.
Dobra. 3, 2, 1, start.
Dana, Given, Seaman, Schmeichel, João Cancelo, Joe Hart, Lescott, Micah Richards, David Silva, Aguero, Dzeko, Jovetic, Balotelli, Gareth Barry, <laughs> kurde, <laughs> kto tam jeszcze mógł być, kto tam jeszcze był? Kompany, kurde, jeszcze jeden. <laughs> Clichy.
Ma to.
O Jezus.
Zdążył, udało mu się. Kolejny punkt na twoje konto.
Ale ciężary, powiem ci, 30 sekund.
No mówię, że to jest...
4-2.
Ale dlatego nie patrzyłem czas, bo widziałem, że ty patrzyłeś w poprzednim, jest takie dobra, nie patrzę.
4-2.
Tak, no to jest, to był błąd. No.
Oskarze, jak się czujesz po ranking?
Dawaj ranking. Tak, no ranking, dawaj.
Dobra.
O,
4-2 jest, tak? Tak jest.
Tak jest. To może teraz tak powiedziałem trochę prostsza. Trochę prostsze będą po prostu pytanie.
Okej.
Czterech zawodników, najwięcej asyst w Premier League.
Okej. Jakiego mam tam?
KDB, Fabregas, Giggs i Rooney.
Powiem ci, że to nie jest takie proste.
no nie jest, nie jest. Bo to blisko mi się wydaje w większości, nie?
To nie jest takie proste. Giggs, czekaj, jakich mam? Giggs, Fabregas, KDB i Rooney, tak?
Już ci mówię.
Tak.
Tak jest.
Okej. To chyba po prostu polecę o długowieczność, że Giggs był jednak duży, znaczy był paręnaście lat w Premier League, więc dam Giggsa.
Okej.
O kurczę. KDB, Fabregas, Rooney.
Też bym tak dał, no.
KDB, Fabregas, Rooney. Dobrze. Trafiłeś 4 na 4.
No, mamy,
No.
Trafiłeś 4 na 4, a?
ale ranking to jest to, ranking to jest mój.
Tak, ranking.
Kolejny punkcik to na twoje konto, czyli już mamy 4-3. Nadrabiasz. Sylwestrze.
Zapomniani.
Zapomnienie. Sylwek, czy ty widzisz to zdjęcie?
No jak mnie przybliżysz trochę, to już zobaczę. Dobra, wiem, kto to jest.
Co to jest?
To jest Loic Remy? Tak jest, dobra.
Z Chelsea. Czyli udało się 5-3. Oskaro.
Zapomnieli.
Zapomnieni.
Ja już wiesz, muszę po prostu dokończyć tę kategorię, tak?
Ostatni.
Muszę się upokorzyć na 100% już.
No bardziej chyba nie będę, bo to będzie piksel.
Tu old schoolik, nie, już widać, ale...
Będzie pikseloza.
Kurczę.
Polski akcent.
Już jest.
A to jest Premier League czy Championship?
Wstań, podejdź. To jest Premier League, polski akcent, 2003 rok.
Cool.
Z podpowiedzi rozegrał jeden mecz.
Polski akcent?
Mhm. Jakby ci podpowiedzieć, środkowy obrońca?
Ty no.
W Polsce grał w Pogoni Szczecin, w Wiśle Płock.
Ja już wiem, kto to jest wtedy, dobra.
Powiem ci tak, jak mi powiesz o Polsce, to wiadomo, że ja nie zgadnę, jeśli chodzi o kluby polskie.
No.
Wyobraź sobie, że on jest łysy.
Mhm. Tak, bo on jest ogólnie...
Ja mam Bąka.
Bąk?
Bąk, nie.
Nie wiem.
Fojut to jest, nie?
Fojut, Jarosław Fojut, Bolton Wanderers. Czyli wynik dalej mamy 5-3.
5-2.
Dobra, to skończmy tych wtedy, tą kategorię.
Dobra, to poczekaj chwilę, też ci przybliżę zdjęcie. Czy ty coś widzisz, czy rozpoznajesz z tego?
Nie, no i on dostaje kogoś takiego?
A ty wiesz, kto to jest? Wiesz, kto to jest?
No wiem, kto to jest. A on dostaje kogoś takiego?
No losowo klikałem, no. Klikałem totalnie losowo.
Czy to jest Świerczewski?
Jeszcze raz?
Czy to jest Świerczewski?
Tak.
Tak?
Tak, no.
Okej, okej.
Czyli
Już od razu, po pierwszej sekundzie, jak tylko zobaczyłem.
No ja go, wiesz, ja go bardziej pamiętam teraz, jak on teraz wygląda, nie? A tutaj młody, gniewny, to...
mamy 6-3. Kategoria zapomnieni się zakończyła.
To ja wiadomo, której.
Teraz jest tylko mniej więcej i ranking.
Ja ranking, to jest moje, tak?
Ranking.
Teraz, no to ranking, ja chcę.
Tak, teraz tylko ranking, dobra. Najwięcej czystych kont w Premier League.
Okej, kogo mam?
Pod względem bramkarzy oczywiście. James, Schwarzer i De Gea. Tutaj masz trzech zawodników. No jest top 3.
No nie.
Zobaczymy, jak ci pójdzie odpowiadanie.
No ciekawe trio ci dał.
I na podstawie...
Wiesz co? Myślałem, że będzie Czech i tak dalej, ale dobra.
Tak, też, no.
James, Schwarzer i De Gea.
Dycha.
Jeszcze Czech jest w tej. Jeżeli chcesz czterech, to jeszcze może być Czech.
Nie no, to nie, bo Czech jest, myślę, że takim obviousem dla mnie, że byłby pierwszy pod tym względem.
No.
No to zostaje...
To trójka, tak?
Tak jest, Schwarzer, De Gea i James.
Najwięcej, no chyba trzeba tutaj polecieć, w jakich klubach grają i jak długo. Muszę dwóch trafić, żeby ten, czy wszystkich.
No, zobaczymy, jak odpowiesz. To ja podejmę decyzję.
Okej. Daj mi od najwięcej do najmniej.
Mhm.
Daj mi Jamesa, bo jednak długo grał.
Okej.
I daj mi De Gea.
Mhm.
Schwarzer też grał długo, ale on dosyć ten. Ale mi się wydaje, że on grał w takich klubach, których mógł.
No, tam w Fulham siedział, nie?
No Fulham, więc on mógł, tak, no, więc on bardziej mógł wpuszczać, więc ja James, De Gea i Schwarzer.
W Chelsea to bardziej grzał. No.
No i trafiłeś tylko jednego, trafiłeś tylko Jamesa.
Jest Schwarzer i De Gea?
Więcej Schwarzer od Dychej. A w sumie tam musiał się trochę naschylać do siatki Dycha,
Tak, no.
Punkciku nie będzie, jakbyś trafił dwóch.
nie? Ale daj mu punkcik, bo on tego Czecha wiedział, jakbyś dał czterech, więc daj mu punkt, ja pozwalam.
Dobra, to byłoby... To niech będzie. To mamy 6-4.
O, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
No to zabrałeś mu punkt tak naprawdę, dobrą sprawę, zabierając tego Czecha. Dobra, ja poproszę...
Ile jest? 6 do 4, tak?
Tak jest.
To ja proszę, kto więcej?
W ciągu 30 sekund, który z was wymieni więcej sędziów z Premier League?
W historii, czy to obecnie?
Może być w historii.
<laughs> Jeden.
4.
O, grubo.
5.
6.
Dobra, bierz to. Nie ma, ja.
6.
Mhm.
Dobra, masz 30 sekund. Gotowy?
Mhm.
Start.
Stuart Atwell, Michael Oliver, Howard Webb, Steve Cooper? Był taki, był. Mamy jeszcze... Kurwa, ten sędzia ostatnio. Nie rano, ja nie wiem. Jest Chris Kavanagh i Chris Kavanagh.
Koniec. No i mamy 6 do 4 i wygląda to tak. Zostały jeszcze dwa pytania. Jedno z kategorii mniej więcej.
Mhm. Jedna licytacja.
I co?
Jedno z licytacji, tak?
Nie no, to jedno z licytacji i pewnie jedno z rankingu.
I jest tak, zostały dwa pytania. Jeżeli ty odpowiesz źle teraz na pytanie, to ostatnie pytanie do Oskara będzie za 2 punkty do remisu i przejdziemy do dogryweczki.
No to daj nam kto więcej.
Tak jest. Kto z was wymieni w ciągu 30 sekund więcej stadionów, które pomieszczą powyżej 30 tysięcy osób?
Jedno, jedno.
2.
3.
4. Chyba no. 6.
7.
8.
100. Że w Anglii całej czy w Premier League?
Premier League chciałbym.
Okej, 100.
Okej, 8, no. Dobra.
Gotowy?
No zobaczymy. <laughs> Nie wróżę powodzenia.
Start.
Dobra, Old Trafford, Emirates, Tottenham Hotspur Stadium, Anfield, Stamford Bridge, London Stadium West Hamu, Craven Cottage? Nie?
Nie, to chyba myślę, że oni mają mniejsze.
Zaraz zobaczymy, będzie VAR.
Ale dajmy no na razie to.
Okej. Dam ci jeszcze 5 sekund, bo gadaliśmy.
Villa Park. No i od tego z tego Craven Cottage zależy, bo 8.
No dobra, to zobacz Craven Cottage, ale myślę, że oni mają mało stadion.
No i też tak, ale rzuciłem, co mi do głowy przyszło.
To jest 25 i to powinno być więcej niż 30, tak?
Tak jest.
Myślę, że oni mają 25.
No okej.
Tak mi się wydaje.
Craven Cottage. 25 700.
No to dobrze, to specjalnie to zrobiłem, nie? Tak to wy...
25 700.
A widzisz, to jest ten knowledge.
No ile jest? 6, 4 i ty masz za 2.
Jest 6-4.
To jest za dwa.
Ty masz za 2, dobra.
Oskar, twoje, może nie ostatnie pytanie. Ranking.
Ale na pewno moja ulubiona kategoria, tak?
Ranking.
Tak.
Okej, dawaj.
Mam zapisanych 4 zawodników i chciałbym, abyś ich ułożył.
Okej.
Kto z nich dostał najwięcej żółtych kartek w tym sezonie? W tym sezonie. Najwięcej żółtych kartek.
No dobra. Kogo mam?
4 zawodników. Fofana, Downs, Hughes i Cucurella.
Ale dobra, to ja się wytłumaczę. Daję Hughesa na pierwsze miejsce, bo muszą takie desperackie próby odbioru piłki dosyć mocno w tym sezonie zaakcentować, więc daję Hughesa.
Kogo jeszcze dam? Dam Fofana, Downs i...
I Cucurella.
Okej. Daję Fofany.
Mhm.
Cucurella i Downs.
Nie trafiłeś ani jednej osoby.
Serio?
Oj.
Mhm.
To jest, jak jest?
Cucurella jest pierwszy, potem jest Downs, potem jest Fofana i Hughes jest czwarty.
Ojej.
Ajajaj.
Także w tym momencie powinniśmy zakończyć mój odcinek.
Daj nam honorable mention, daj
Tylko tak, no. Daj honorable mention, no.
Ale dam ostatnią licytację.
tą licytację.
Zobaczymy, jak wam pójdzie. Także na ostatnie pytanie polecimy sobie tak. Kto z was wymieni mi najwięcej aktualnie grających Francuzów w Premier League?
Raz.
Francuzów?
Francuzów.
<laughs> Teraz.
3.
Znowu w głowie teraz nie mam 4. <laughs>
5.
6.
7.
Bierz to, bierz to.
Co? Okej.
7. Dobra, odpalam
Ja mam pustkę teraz, mam trzy Francja.
Okej.
sobie stoper, wyzeruję.
Ty teraz też mam pustkę.
Gotowy?
Nie.
<laughs>
<laughs>
3, 2, 1, start.
Areola, Fofana, Lacroix, Konate, Fofana jest jeszcze z innej drużyny. 5 i ile mam? 7? Jest Edward i ostatnim będzie Saliba.
No także honorowe ostatnie pytanie. Odpowiedziałeś dobrze, no ale niestety przegrałeś.
Przyznam, że powiesz, że niestety ja wygrałem.
No, ci zapomnieli, no. Widać, że to
Ja ci powiem tak. Amorim wygrywa derby, polski Amorim wygrywa quiz.
Amorim, no.
Pierwszy odcinek quizowy Sylwester bierze. 1-0, pewnie za jakiś czas wrócimy z drugim, będzie rewanż.
Dajcie znać, czy chcecie.
Właśnie.
To ja przygotuję kolejny zestaw pytań.
Co? Nie, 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 ty będziesz tu siedział, ja przygotuję następny.
Nie? Tak? Dobra, myślałem, że będziesz chciał rewanż.
Szykujcie się, Obertan Skills and Goals, kompilacja.
Rory Delap.
Rory Delap. Ile miał asyst z autu?
Ty nie będziesz wiedział.
Nie wiesz, wiedział.
No, nie będziesz wiedział, no.
Ja jestem tylko prowadzącym, także będzie...
Już niedługo, już niedługo.
No i tutaj będziesz musiał się wykazać.
Darmowa wygrana będzie dla kogoś.
<laughs>
Darmowa wygrana. Także na dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego.
Yo!